Witam Was, kochani, w ciemno. Dzisiaj rano przyszła paczuszka od Samsunga i nie jest to współpraca płatna. To mówię wszystkim, którzy są zainteresowani moimi finansami. Jest to wypożyczenie sprzętu do testu, a jest to odkurzacz Bespoke AI. I ja sobie pozwolę to otworzyć. Zapytacie się, po co osobie niewidomej odkurzacz? No właśnie po to, żeby ułatwić życie. I mam odkurzacz i samojeżdżący, automatyczny, ale chciałem przetestować ten i pokazać Wam również, jak on sprząta. To jest duże pudło, bo tu jest stacja, słuchajcie. Dobra. Knypa możemy odłożyć do kieszeni. Jest to Samsung Bespoke Jet AI. On już był przez kogoś testowany, no bo nie jest zapakowany jak nowy. Tutaj mamy rurę. Szczota, to jest konkretne, ciężkie, powiem Wam. Rączka. Okej. A, w ogóle korzystając z okazji chciałbym pozdrowić Luizę. Tak. Myślę, że to jest dobry pomysł. Słuchajcie, rozpakuję to i wrócę do Was, jak już to tak podłączę, ogarnę, dobra? Mamy drugą baterię, która ma jeszcze swoją ładowareczkę, żeby podładować. Ta jest mniejsza niż ta zamontowana w odkurzaczu, więc już się na niej nie skupiamy. Ja jej używać chyba nie będę. Stojak z różnymi końcówkami. To jest chyba ta największa szczotka. My mamy zamontowaną teraz szczotkę z LEDami. No mnie się to nie przyda, ale przyda się osobie sprzątającej, która widzi. I główne urządzenie. Odkurzacz, który sobie tutaj wchodzi po to, żeby wyssać kurz. Jak ja go teraz uruchomię, tutaj jest włożony, nie da się go włożyć inaczej. I on sobie zasysa teraz nieczystości. Tu jeszcze pobiera. Wyłączymy.
Dobra. Kawa rozsypana, prima. A, o Jezu. Ten, kto ma wiedzieć, to będzie wiedział, że właśnie wysypałem jego kawę. I na najmniejszym czyścimy. Fajnie się go prowadzi, bo on ma kółko i w ogóle nie czuć tego ciężaru. Zwiększmy. 100 minut na tej dużej baterii, a na tej małej do 60, słuchajcie. Jest tryb AI teraz. Będzie wykrywał, podobno ma wykrywać powierzchnię. No ale tutaj się ta powierzchnia akurat nie zmieni, więc to też jest inaczej. No i zebrał. Więc ja to wyłączam i zobaczcie, co się stanie, jak go odwieszę na tę stację. Uruchamia sobie sam czyszczenie. I zaraz będzie czyścić tę szczotkę na dole. Ona się zacznie obracać. Wszystko. Będę go testować przez 2 tygodnie, bo na 2 tygodnie mi go pożyczono. Zobaczymy, jakie są moje odczucia. Ja na ten moment nadal wolę odkurzacz automatyczny, bo jak mnie nie ma, to sobie przejedzie. Zobaczymy, jak on się spodoba mojej dziewczynie i czy w ogóle się spodoba. No i on kosztuje 5000 zł ponad chyba teraz, albo około. Ceny sobie sprawdźcie, no bo to się może zmieniać, ja nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten materiał. No i co? Zostawcie opinię w komentarzach, czy podobają Wam się tego typu odkurzacze. Niestety on nie ma funkcji mopowania. A wiem, że jest model, który ma, więc mnie to też ciekawi. Zostawcie komentarze i do zobaczenia. Hej!